Zapraszamy do obejrzenia kolejnego programu z cyklu Studio Wschodzący Białystok.
W środę, dziewiętnastego maja, swoją oficjalną premierę miał przygotowany przez tancerzy ze studia Fair Play Crew spektakl Metropolisz. Jest on elementem kampanii promocyjnej Białegostoku. Przedstawienie zostało pokazane dwa razy i dwukrotnie teatr dramatyczny wypełniony był po brzegi widzami. Całość została wyreżyserowana przez Jarosława Stańka i jest zrealizowana z dużym rozmachem. Sam spektakl dla wielu może być sporym zaskoczeniem.
To jest, nie jest nasz pierwszy projekt z chłopakami z Fair Play Crew, także to jest coś takiego, co, co, co ma po prostu wymiar jakby kolejnego kroku, kolejnej jakby naszej ewolucji artystycznej i jakiejś tam, powiedziałbym też i przyjaźni. Natomiast no jest to na pewno projekt, który przekracza rozmiarem swoim i jakby takim założeniami zdecydowanie to, co robiliśmy do tej pory. Jest to bardzo, bardzo, bardzo szczera historia, taka będzie mocna i, i powiedziałbym kontrowersyjna, ale jest to, jest to płynie z naszego serca. Ja myślę, że wiele, wiele osób będzie zaskoczonych, naprawdę. Bardzo, ponieważ ciężko jest przełamać stereotyp i idąc na ten spektakl będą, ludzie będą myśleli, że jest to jakby kolejna mutacja You Can Dance. A zapewniam, że tak nie będzie.
Półtora godzinne widowisko tworzy niemal pięćdziesiątka tancerzy. Na scenie towarzyszy im zespół muzyczny i dwie wokalistki. Udział w przedsięwzięciu bierze również raper Tetris. Autorami oprawy muzycznej są Tomasz Filipczak i Cezary Krukowski, dotychczas bardziej znany z tego, że jest tancerzem i D J-em, a nie kompozytorem. Oprócz Białegostoku spektakl zostanie teraz wystawiony na deskach teatrów w dziesięciu dużych miastach Polski. Choć artyści mają nadzieję, że na tym się nie skończy. Być może uda się również zaprezentować Metropolisz na kilku festiwalach. A już wkrótce na naszej antenie obszerna rozmowa z twórcami tego przedsięwzięcia. Serdecznie zapraszamy. Europa, Polska, Białystok. Pod takim hasłem odbyło się w Wyższej Szkole Finansów i Zarządzania w Białymstoku spotkanie poświęcone temu, jak współczesna młodzież rozumie patriotyzm. Podczas imprezy młodzież licealna mogła wysłuchać i obejrzeć prezentacje dotyczące tego, jak różne aspekty ma patriotyzm, że możemy czuć się Europejczykami, Polakami, ale również Białostoczanami. Prelegenci zachęcali młodzież do zaangażowania się w działalność na rzecz społeczności lokalnej, własnej szkoły, osiedla i miasta.
Impreza Europa Polska Białystok, na której znaleźli się białostoccy uczniowie, przede wszystkim liceów czwartego i siódmego, była jakby Z jednej strony po to, żeby pokazać różne aspekty naszej świadomości, świadomości wynikającej i z historii. Tutaj mieliśmy taki wykład o cywilizacjach Europy, mieliśmy też warsztaty filmowe, mieliśmy prezentację aktywności młodych ludzi tutaj w regionie, aktywności związanej z takim ruchem obywatelskim, czyli zespół działań, które miały zainteresować młodych słuchaczy, osoby, które wchodzą tak naprawdę na rynek polityczny, które do tej pory były obserwatorami życia politycznego, a teraz stają się też jej uczestnikami, żeby miały tą świadomość, że coś się w Białymstoku dzieje, że można aktywizować, aktywizować swoje jakby tutaj postawy, można zająć się czymś ciekawym.
Głównym punktem spotkania było podsumowanie wyników badania przeprowadzonego przez politologów i studentów Wyższej Szkoły Finansów i Zarządzania wśród białostockich maturzystów. Wypowiadali się oni na temat swojego stosunku do świąt państwowych i opisywali to, jak rozumieją patriotyzm.
Głównym celem tego badania było sprawdzenie świadomości obywatelskiej białostockich maturzystów w przededniu triady wydarzeń, triady świąt państwowych majowych. Wyniki przeprowadzonych badań informują o swoistym rankingu popularności polskich świąt państwowych i narodowych. Zdaniem białostockich uczniów szkół średnich najwyższą rangę posiada święto jedenastego listopada. Ponad czterdzieści procent badanych wskazało to święto jako najważniejsze. Na drugim miejscu było święto trzeciego maja, święto Konstytucji. Natomiast trzecią pozycję, co myślę ciekawe także w naszych podlaskich warunkach, zajęło święto pierwszego stycznia.
Znamy wyniki rankingu najlepszych prezydentów stu sześciu polskich miast. Ranking przygotował tygodnik Newsweek. Tadeusz Truskolaski, prezydent Białegostoku, zajął w nim wysokie ósme miejsce, wyprzedzając między innymi prezydentów Poznania, Krakowa i Gdyni. Trzecie miejsce natomiast zajął wśród miast Unii Metropolii Polskiej.
To jest bardzo dobry wynik. Cieszy nas z uwagi na to, że ranking był przeprowadzony bardzo rzetelnie. Był przeprowadzony z udziałem danych statystycznych, ale także były brane pod uwagę opinie P R-owców współpracujących z samorządami, socjologów, specjalistów, którzy zajmują się tak zwanym marketingiem politycznym. Tutaj również brano pod uwagę opinie mieszkańców, co bardzo nas cieszy, bo to kolejny dowód na to, że miasto dobrze się rozwija, a to, co pod przewodnictwem prezydenta Truskolaskiego robi magistrat, jest przyjmowane przez większość mieszkańców z zadowoleniem. Te trzy kryteria, o których wspomniałam wcześniej, na podstawie których był budowany ranking, to przede wszystkim pierwsze kryterium gospodarcze, nowe inwestycje. Tych inwestycji w mieście, co zresztą widać, jest sporo. W rankingu doceniony został przede wszystkim pomysł utworzenia w naszym mieście Białostockiego Parku Naukowo-Technologicznego. Ten park, mamy nadzieję, ruszy już w dwa tysiące dwunastym roku. Przygotowania do uruchomienia tej inwestycji są już dosyć zaawansowane. Oprócz tego stadion miejski, niedługo podpisujemy umowę z wykonawcą.
dwadzieścia cztery miesiące na realizację naprawdę najnowocześniejszego tego typu obiektu we wschodniej Polsce. Hala widowiskowo-sportowa to także ambitny plan na najbliższe lata. No nie mówię już o infrastrukturze drogowej, jak się jeździ po Białymstoku w porównaniu do lat ubiegłych, każdy widzi. Może stoimy trochę więcej w korkach, ale dzięki temu naprawdę mamy lepszą nawierzchnię, szersze, bardziej bezpieczne dla kierowców arterie. Drugie kryterium, które było oceniane, to oczywiście umiejętność doboru odpowiedniej kadry, umiejętność aplikowania o środki unijne, to również umiejętność współpracy zarówno ze środowiskami organizacji pozarządowych, ze środowiskami biznesowymi w mieście, jak i oczywiście ze współpracownikami tutaj w urzędzie. Poziom zadowolenia urzędników z zarządu miasta takiego, jaki jest w tym momencie, jest również wysoki. No i trzecie, cechy osobowościowe prezydenta, charyzma, umiejętność przekonywania ludzi do swoich pomysłów, umiejętność zarządzania tak wielkim organizmem, jakim jest Urząd Miasta i cały Białystok, jednak została doceniona. Cieszy nas to bardzo, zwłaszcza że jeżeli weźmiemy pod uwagę tylko i wyłącznie miasta, które znajdują się w Unii Metropolii e, Miast Polskich, to tutaj znaleźliśmy się na zaszczytnym trzecim miejscu, zaraz za Krakowem i Rzeszowem.
Zestawienie dotyczyło miast powyżej pięćdziesięciu tysięcy mieszkańców. Na pierwszym miejscu uplasował się prezydent Wrocławia Rafał Dutkiewicz, na drugim Tadeusz Ferenc, prezydent Rzeszowa, a na trzecim Piotr Przytocki, włodarz Krosna.